Witam Was serdecznie na drugich już zajęciach dotyczących modułów blokowych. Dzisiaj będzie tylko jedno zadanko i na podstawie tego zadania i poprzednich zajęć będziemy wykonywać na, na reszcie lekcji resztę zadań. A więc tak, zadanie trzy kropka pięć kropka pięć, w materiałach ode mnie macie treść. Przeczytam Wam teraz treść. Na podstawie poznanych modułów magazynowych dla składowania blokowego określ powierzchnię strefy składowania dla zapasu magazynowego w ilości stu P J E sformułowanych na paletach typu euro. Obsługa P J E odbywać się będzie przy użyciu wózka podnośnikowego czołowego, dla którego szerokość drogi manipulacyjnej wynosi trzy kropka trzy metra. Obliczeń dokonaj dla ułożenia prostopadłego i równoległego P J E, przyjmując N J R Z pięć sztuk, liczbę rzędów w bloku, czyli N R Z B dziesięć sztuk. Po obliczeniach odpowiedz na następujące pytania. Przy jakim ułożeniu palety powierzchnia strefy składowania jest mniejsza? Ile jest dróg manipulacyjnych w strefie składowania? A więc tak, macie tutaj zapisane, zapisane obliczenia na, na, na tablicy. Macie tutaj rysuneczek, tak mniej więcej wyglądają te bloki. N J R Z mamy pięć palet i N R Z B mamy dziesięć palet. <clears throat> Tutaj macie szkice, ułożenie dla palety w ułożeniu prostopadłym i równoległym. I mamy w treści powiedziane, że w magazynie ma się znajdować sto palet. <clears throat> Więc jeden blok ma pięć na dziesięć palet ułożenie, więc z mnożenia wychodzi nam pięćdziesiąt palet w jednym bloku. Cały moduł, czyli dwa bloki, ma pięćdziesiąt razy dwa, sto palet. No i teraz obliczenia. Wzór, wzór podstawowy dla ułożenia prostopadłego. No i pierwszy sposób, F liczymy, czyli tą, tą długość, pięć razy jeden przecinek trzy, no bo z luzami mamy obliczyć, mamy sześć i pół metra i B, czyli ta długość, mamy dziesięć palet, szerokość palety mamy zero przecinek dziewięć metra z luzem, więc wychodzi nam dziewięć metrów. <clears throat> G równa się trzy przecinek trzy metra. Przechodzimy do obliczeń. Dwa moduły, dwa bloki, więc dwójka z przodu, to zgodna ze wzorem, razy F, czyli sześć przecinek pięć plus trzy przecinek trzy razy dziewięć. Z mnożenia dwa razy sześć przecinek pięć mamy trzynaście, resztę przepisujemy. Z dodawania trzynaście plus trzy przecinek trzy wychodzi nam szesnaście i trzy, resztę przepisujemy. Po wymnożeniu szesnaście przecinek trzy razy dziewięć mamy sto czterdzieści sześć przecinek siedem metra kwadratowego. <clears throat> Te same obliczenia układ prostopadły w drugi sposób Bez różnicy, jeden i drugi jest poprawny, który wybierzecie, którym Wam się będzie lepiej liczyć, <clears throat> to tym liczcie. No i mamy dwa ze wzoru F mamy pięć razy jeden przecinek trzy plus trzy przecinek trzy droga, no i B mamy dziesięć razy zero przecinek dziewięć. No liczymy. dwa z nawiasu z mnożenia sześć i pół nam wychodzi, resztę przepisujemy, dziesięć razy zero przecinek dziewięć mamy dziewięć metrów. No i trzynaście, bo tyle nam wyszło dwa razy sześć przecinek trzy plus trzy przecinek trzy razy dziewięć. Z, z nawiasu nam wychodzi z mnoży dodawania trzynaście i trzy, szesnaście i trzy razy dziewięć metra. Z wymnożenia tego nam wychodzi sto czterdzieści sześć i siedem, wartość taka sama jak i <clears throat> w sposobie pierwszym. No i mamy układ równoległy, druga część zadania. No i patrzymy na tabelkę, zmienia nam się wartość stąd nie na jeden przecinek dwa, czy tam trzy, tylko na zero przecinek dziewięć. I więc tak, dwa razy F plus G, pierwszy sposób pięć razy zero przecinek dziewięć, no bo stąd mamy cztery i pół i dziesięć razy jeden przecinek trzy mamy trzynaście. Droga nam się nie zmieniła. No i podstawiam, podstawiamy pod wzór dwa razy cztery i pół plus trzy przecinek trzy razy trzynaście, bo tyle nam wyszło B. dwanaście przecinek trzy razy trzynaście wychodzi nam wynik sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć metra kwadratowego. Sposób drugi, identyczny jak tutaj, tylko że zmieniliśmy dane. dwa razy tutaj F pięć razy zero przecinek dziewięć plus trzy przecinek trzy i razy B, czyli dziesięć razy jeden przecinek trzy. Wymnażamy nawias, wychodzi nam cztery i pół i tutaj mnożymy dziesięć razy jeden przecinek trzy, wychodzi nam trzynaście. Resztę przepisujemy. dwa razy cztery i pół mamy dziewięć plus trzy przecinek trzy plus razy trzynaście. Z dodawania nam z nawiasu wychodzi suma równa dwanaście i trzy razy trzynaście, wynik sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Widzicie, nie różni się niczym metra kwadratowego. I mamy jeszcze odpowiedzieć na pytania. W układzie prostopadłym mamy mniejsze pole i równa się sto czterdzieści sześć i siedem i w module mamy jedną drogę, czyli w tym magazynie. No i właściwie to koniec zadania. Na podstawie tego filmiku i poprzedniego z pierwszych zajęć będziemy rozwiązywać resztę zadań. Tyle ode mnie. Zapraszam na czat. Z chęcią odpowiem na Wasze pytania, jeśli jakieś się pojawią. Do zobaczenia.